Witajcie, witajcie kochani. Ja mam na imię Kasia i witam Was na kanale Drzwi do Zieleni. Dzisiaj robimy pieczarki. Słuchajcie, uprawę pieczarek zakładamy. Nie jest to najlepszy termin dla mnie, dlatego że ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że robiliśmy podłoże do pieczarek. Oczywiście to podłoże, ono się cały czas przerabia. Tu jest właśnie cały problem, że tego podłoża jest mało, bo ja mam tam chyba z 20 kilo obornika końskiego, a całe podłoże, które powinno się przerabiać, najlepiej jest, jeżeli macie go metr na metr. I wtedy to podłoże, ono ma wystarczającą dobrą temperaturę, ono się przerabia. No ale ja nie mam aż tyle tego obornika, niestety, więc robię to, co mogę i przerzucam ten obornik z jednego kontenera do drugiego, z wielkiej donicy do kontenera, z kontenera do doniczki i robię to co tydzień. Powinno się to robić około przez 6 tygodni, ale ja już teraz wiem, że ten obornik, nie, to podłoże nie będzie gotowe w 6 tygodni, bo minęło 5 tygodni, dzisiaj jest niedziela i niestety to podłoże, ja widzę, że ono pracuje, ale jest bardzo, bardzo wolny proces rozkładu. Więc co tutaj dużo mówić? Postanowiłam, że założę tą uprawę już dzisiaj na tym oborniku, który jest nieprzerobiony. Znaczy w jakiejś tam części on jest przerobiony, no ale nie jest przerobiony tak, jak powinien być. No ale trudno. Dlatego, że słuchajcie, ja mam tutaj te zarodniki, tak one wyglądają. Ja Wam je pokażę za chwileczkę. I słuchajcie, one były w lodówce w temperaturze od 1 do 5 stopni, tak jak tutaj mi sprzedawca podał instrukcję. No ale słuchajcie, nie mogę ich trzymać w nieskończoność, bo ja już widzę, że one już tracą jakby, no nie wiem, no nie wyglądają tak, jak były na samym początku, jak on mi je wysłał, bo one były przepiękne. No teraz też nie są złe, ale ja nie wiem, jak długo je można trzymać w tej lodówce. Więc ja postanowiłam, że ja już teraz je po prostu wysieję. I co z tego będzie? No to zobaczymy, czy się ta grzybnia w ogóle utworzy. Słuchajcie, pieczarki nie wymagają dużego nakładu pracy, nie musicie się za bardzo z nimi tutaj pieścić. Oprócz tego, że potrzebują właśnie ten koński obornik lub bydlęcy, albo może być też kurz wymieszany właśnie ze słomą, przerobiony, no to one nie potrzebują zbyt dużo dobrych warunków, ponieważ one rosną w ciemności. One mogą rosnąć w piwnicy, w garażu, tylko ważna jest temperatura od 12 do 20, 24 stopni nawet i one wtedy zaczynają rosnąć. Więc musimy się upewnić, no i wilgoć oczywiście, więc musimy się upewnić, że zapewnimy im tą wilgoć i zapewnimy im też tą temperaturę, żeby one mogły rosnąć w jak najlepszych warunkach.
A więc dobra, kochani, do tego mam tackę, kuwetę z dziurami i w tej kuwecie będzie cały ten obornik tutaj, cały ten substrat jakby. Do tego mam zarodniki, spójrzmy. Do tego mam papier, bo potrzebujemy papier albo gazety. Najlepsze są gazety, ale ja nie mam gazet, bo ja nie kupuję gazety. Słuchajcie, teraz wszystko online można sobie poczytać, więc nie kupuję gazet. I mam tutaj też karton taki. I tym kartonem ja wyłożę po prostu tutaj dno, a tackę mam dlatego, że jeżeli będziemy podlewać, bo one muszą być wilgotne, on nie ma z nich się lać, słuchajcie, ale jeżeli je postawimy tak jak ja stawiam je w pokoju gościnnym, w tym pokoju tutaj, on nie jest jeszcze wykończony, no ale mniejsza z tym, tutaj będą one, te pieczarki. Ja nie chcę, żeby to mi leciało gdzieś po ścianach albo gdzieś po jakichś tam meblach, czy gdziekolwiek po stole, bo wiadomo, że w końcu no, ta wilgoć gdzieś tam przejdzie, więc ja mam tutaj tą tacę, żeby zabezpieczyć to i wykorzystam sobie też właśnie karton, którym wyścielę sobie dno. I mam do tego nożyce, więc zrobimy to tak, o, na szybko. Nie potrzebuję dużego tego kartonu, taki po prostu kawałek. Słuchajcie, pieczarki są podobno łatwe w uprawie. Ja pierwszy raz to robię. Jeżeli ktoś mnie ogląda, jakiś pieczarkarz, czy ktoś, kto hoduje pieczarki, słuchajcie, to się nie śmiejcie, bo chcę po prostu te pieczarki spróbować. A jak macie jakieś komentarze albo jakieś fajne, powiedzmy, porady, to dawajcie, słuchajcie, i poczytamy i się może zastosujemy do waszych porad, jeżeli wiecie więcej na temat pieczarek niż ja, bo ja po prostu wiem tylko z czytania. <laughs> Ale to nic. Dobra, sorry za mój głos, słuchajcie, mam jakąś infekcję dróg oddechowych, nie wiem co to jest, jakieś badziestwo mi się przytegowało. Mam nadzieję, że nie stracę głosu, bo w zeszłym roku straciłam głos na miesiąc. To mam nadzieję, że to mnie nie spotka, ale no widzicie sami, taka jest pora roku. U nas jest dzisiaj -4 i wyobraźcie sobie, pierwszy raz pada śnieg. Mało jest tego śniegu, one po prostu pruszą te płatki tak sobie malutko, ale jest śnieg. Naprawdę ja jestem zdziwiona, słuchajcie, że mamy śnieg. Na północy jest śnieg i w Szkocji jest śnieg, ale u nas śniegu jeszcze nie było, a dzisiaj właśnie zaczął padać. No i dobra, dalej jedziemy, słuchajcie. No i słuchajcie, tutaj mam obornik koński. On jest bardzo zimny, ja go właśnie rozdrabniam. Do niego dodałam troszeczkę ziemi, takiej kompostowej i jeszcze do niego dodam więcej tej ziemi.
Bo musimy to wymieszać, słuchajcie, z tą grzybnią. Mieszamy to z grzybnią w stosunku wagowym około 0,5% do 1%, słuchajcie, do przygotowanego podłoża. Czyli na 1 metr sześcienny, powiedzmy, potrzebujecie 2,5 do 5 kg. Ja nie mam aż tyle, bo ja mam tak malutko, spójrzcie, i tylko na taką jedną tackę. Ta tacka, ona ma jakieś 30 cm na 50 i jest około 20 cm, 25 cm wysoka. I tyle nam wystarczy do pieczarek, bo one nie potrzebują pojemnika wysokiego. Słuchajcie, możecie je robić w obojętnie czym. Możecie je w kwadratowym pojemniku robić, plastikowym, możecie je robić w drewnianym, możecie je w okrągłym pojemniku robić, nie ma znaczenia. Pojemnik musi być do około 25-30 cm tak wysokości, żeby można by było wypełnić ten pojemnik tym podłożem, razem z grzybnią wymieszanym oczywiście, i wtedy przykrywamy to gazetą. Ja nie mam gazety, więc przykryję to papierem z recyklingu, słuchajcie, po jakiejś tam, nie wiem, paczce z Amazonu czy z czegoś. I też to będzie działało, ponieważ musimy doprowadzić do tego, żeby ta grzybnia się wytworzyła na powierzchni tej tacki. Wtedy dopiero to przykrywamy kolejną warstwą, taką przykrywową, to się tak nazywa, taka warstwa przykrywowa. Jeżeli tą warstwą przykryjemy, słuchajcie, tą przykrywową, to te pieczarki zaczynają przebijać, po prostu ta grzybnia zaczyna przebijać. Ale no oczywiście przez to my przejdziemy, bo ja mówię Wam, ja nie jestem specjalistką, ja tam dopiero zaczynam. Także ja tutaj wycięłam sobie kartonik, spójrzcie, tacka taka, gdzieś około, no nie wiem ile tutaj może mieć, 20 cm max. Przykrywam to. Powinno być prawdopodobnie 25-30, ale nie mam takiej tacki. Najlepsze to są takie koszyki od warzyw, ale też nie mam takich koszyków, więc ja robię w tej tacce. Dobra. Wiecie co? Możecie, ja uważam, że używajcie to, co macie w domu. Nie ma się co tutaj za bardzo szczypać. To jak będzie miało urosnąć, to urośnie, prawda? Dobra. To wygląda tak. Nawet nie wygląda źle i nie śmierdzi, słuchajcie. Nie wiem, czy ta pani mi dała już trochę przerobiony ten obornik koński, czy też nie, ponieważ jak ona mi go dała, no to on też nie śmierdział, a ja zawsze się, słuchajcie, byłam na farmie nieraz, byłam u rolników nieraz i wiem, że to śmierdzi. No ale dobra, wypełniam to. Wypełnię to, żeby zobaczyć, ile potrzebuję dokładnie, żeby to wymieszać tylko z taką ilością podłoża, jaką potrzebuję tutaj, bo nie ma sensu dawać dużo podłoża i później za mało będzie tej grzybni, żeby ona się wytworzyła, prawda? No i dobra, i to by było na tyle. Zaraz przyniosę miskę i w tej misce to będę mieszała razem z tymi tutaj malutkimi grzybniami. Słuchajcie, pieczarki lubią bardzo temperaturę Od około 12 stopni do 25. Najlepiej rosną 18, 20, 22 nawet. W takiej temperaturze najlepiej rosną. Pieczarki lubią 7,5%, 7,5 pH, słuchajcie, lekko kwaśne. Nie wiem, czy sprawdzę, czy to jest kwaśne, czy nie kwaśne. Mam pH metr i mogłabym to sprawdzić. No dobra, sprawdzę, czy to ma 7,5. Sprawdzę, jakie to jest odczynnik tego pH. I nagrzeję to troszeczkę, zostawię to na godzinę czy dwie i wtedy dopiero wymieszam tą grzybnię, bo po prostu to jest bardzo zimne. Słuchajcie, to mi mrozi normalnie rękę. I sprawdzę też, ile to ma pH. Tak, żeby po prostu wiedzieć, czy rzeczywiście ma 7,5, czy ma więcej, czy ma mniej. No zobaczymy. Sama jestem ciekawa. A teraz, słuchajcie, czuję to, jak wróciłam z dworu, to czuję taki zapach ziemi jakby. Dobra, mam pH-metr. On jest skalibrowany, słuchajcie, także nie mamy się co martwić, że nam da zły odczyn. Ale zimny jest ten pH-metr. Uhuhu. A więc dobra, uciepliłam to podłoże. Postawiłam blisko kaloryfera, żeby ono troszeczkę zwiększyło swoją temperaturę, no bo naprawdę było bardzo zimne, bardzo zimne. Sprawdzę te pH, ponieważ pieczary lubią lekko kwaśny odczyn, taki 7,5. Nie sądzę, że tu będzie 7,5, słuchajcie, wątpię. No ale zobaczymy. Nie, 8,4, słuchajcie. Nie mam jak obniżyć tego, bo nie mam pH do, znaczy nie mam płynu do obniżenia pH, ale już Wam pokazuję, przestawię statyw. No, spójrzcie. 8,5. Także na pewno nie mamy 7,5. Jest bardziej ten odczyn kwaśny, niestety. 8,4, 8,5. Dobra, no trudno, jedziemy z tym tak jak jest, bo nie mam do obniżenia odczynnika płynu, więc nie będę tego robić. Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to trudno. Dobra, i teraz mamy te pieczarki. Musimy zaszczepić grzybnię, więc co robimy? Patrzcie, tutaj mam te, one tak wyglądają, takie kuleczki jakby, takie o, jak ryż jakby. I teraz tak, ja je tu wsypię i musimy je wymieszać razem z tym podłożem, bardzo tak dokładnie. Ja nie będę mówiła Wam wszystkiego, co się robi, bo będziemy to krok po kroku obserwować i będziemy dalej przy tym grzebać. Także nie będę Wam mówiła kolejnych kroków. Na razie robimy to.
I później będziemy czekać około 2 tygodnie, 2-3 tygodnie, bo ta grzybnia, ona już powinna się rozrastać na powierzchni w ciągu 2-3 tygodni. Ale pamiętajmy o tej temperaturze. Na początku najlepsza temperatura jest 20-22 stopnie i żeby ta temperatura była ciągle taka sama. No i ważne jest wietrzenie. Ja nie wiem, jak ja tu będę wietrzyć, bo w tym gościnnym pokoju nie ma okna, bo ten gościnny pokój jest zrobiony w podpiwniczeniu, tak jakby domu. Ale słuchajcie, będę to najwyżej po prostu wystawiać i przystawiać. Dobra, wypełniam tą tacę tym. Tak jak mówię, te pieczarki, no ja myślę, że one wyrosną, no bo przecież nie są wymagające. To skoro nie są takie wymagające, no to powinny tutaj być szczęśliwe te pieczary, nie? Ale kto to wie? Tylko pieczarkarze wiedzą, <laughs> słuchajcie. Muszę się upewnić też, żeby to doglądać, żeby to cały czas... Przepraszam Was za jakość dźwięku, bo mikrofon mi się wyłączył. Dziwne. No dobra, mam to tutaj. Muszę się też upewnić, że to ma odpowiednią wilgotność. Ja nie wiem, jak ja to zrobię. Będę musiała poprosić moją córkę, żeby mi to doglądała, bo ja będę jechała do Polski niedługo znowu. I przez tydzień, dwa może mnie tutaj nie być, więc ktoś to musi tutaj doglądać. Dobra, teraz to uciskam, bo to musi być uciśnięte porządnie. Więc uciskamy. I mam tutaj jeszcze miejsce około 2-3 cm na to, żeby przykryć to później podłożem okrywowym, bo to będziemy potem jeszcze przykrywać podłożem okrywowym. A więc tak, to wygląda w ten sposób. Przykrywam to papierem. Ja sobie tutaj tak utnę tego papieru, żeby mieć tak to pięknie na wymiar jakby, żeby to było ładnie przykryte. I słuchajcie, jak to jest tak ugniecione, to tu powinno po 2-3 tygodniach pokazać się taki biały nalot jakby, taki... I to jest ta grzybnia właśnie. I wtedy będziemy patrzeć, co dalej i ja Wam dalej powiem, co ja robię z tym. Tak jak mówię, nie musicie tego robić, co ja, bo ja nie wiem, czy to w ogóle w ten sposób działa, czy to zadziała, żeby te pieczarki rosły, ale zobaczymy. No i jeszcze światło mi się też wyłączyło, zauważyłam właśnie. Nie, no wiecie co, ja nie jestem dzisiaj zbytnio ogarnięta, może przez to przeziębienie to tak jest. Dobra, przytnę to tutaj, żeby to ładnie przykryć.
No i to podłoże muszę teraz zwilżyć, żeby ono było fajnie wilgotne. I ja te pieczary postawię na szafę. Ja poleję to, nie będę tego spryskiwała, ja to poleję, ponieważ ten papier jest troszeczkę grubszy niż gazeta i więc go namoczę, że jak to będzie tutaj porządnie wilgotne, to ten papier nie powinien tutaj już za bardzo przepuścić powietrza, żeby to było przez cały czas wilgotne i nie takie mokre, mokre, no ale wilgotne. Dobra, wyleję nadmiar wody. Jeżeli to ewentualnie nie będzie wilgotne wieczorem, ja jeszcze to troszeczkę podleję. Słuchajcie, tak wygląda zaszczepienie tej grzybni, tak wyglądają te pieczarki na początek, to znaczy przygotowanie podłoża i grzybni pod te pieczarki. I zobaczymy. Nie mam zbyt wielkich nadziei, ponieważ te pH troszeczkę mnie tak, troszeczkę mnie niepokoi, że jest 8,4, 8,5, ale myślę, słuchajcie, i jestem pełna nadziei, że te pieczarki mi wzrosną. Także kochani, ja się z Wami żegnam. Zobaczymy te pieczarki za tydzień. Życzę Wam wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia. Zostawcie jakieś komentarze, dajcie znać, co Wy o tym sądzicie, czy kiedyś też próbowaliście takie pieczarki. I zobaczymy się w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego, kochani!